piętnastego sierpnia minęła dziewięćdziesiąta trzecia rocznica Bitwy Warszawskiej. Chrzanów, jak i cała Polska, uroczyście świętował rocznicę Cudu nad Wisłą.
Obchodzimy kolejną rocznicę Wielkiej Bitwy Warszawskiej, która miała miejsce piętnastego sierpnia w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Nazywana Cudem nad Wisłą, zaliczana do jednej z osiemnastu najważniejszych bitew w dziejach świata. Rozegrana zwycięską uroczystość Wniebowzięcia Maryi każe właśnie do niej zwracać myśl i jej wstawiennictwu polecać.